Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w kolejnym podcaście na Obudźcie się. Moi mili, dzisiaj yy, być może będziecie w szoku, bo ja jestem. Takiego materiału raczej jeszcze nie widzieliście. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Jeśli tak będzie, to poproszę Was o łapkę w górę i komentarz. Tymczasem powiem, o co chodzi. Z jednym z patronów rozmawiałem sobie na temat manipulacji, jaka ma miejsce w J W. Rozmawialiśmy o tym, jakich słów się używa, jak się pisze, no i generalnie jaki podprogowy przekaz też idzie. Oczywiście jak weźmiemy sobie jakiś tekst i go przeczytamy, to każdy może go odebrać subiektywnie po prostu i wyciągnąć jakieś naciągane wnioski. Więc ten jeden z patronów powiedział, wiesz co, to chodź zapytamy czatu G P T, czy on też tam widzi manipulację. I to, co czat nam odpowiedział na pytania, czy w tym tekście, który zaraz ci podeślemy, są jakieś elementy manipulacji, no to mi się włos zjeżył na głowie. Po pierwsze, że to po prostu trwało dwie sekundy, yy, zanim otrzymaliśmy odpowiedź, to jest masakra. No a po drugie, argumenty i rozłożenie tego na czynniki pierwsze przez tę sztuczną inteligencję, no to dla mnie to jest kosmos. Naprawdę kosmos. Bo wiecie, jeśli chodzi o taką manipulację słowem, kiedy na kogoś patrzymy i on do nas mówi, no to jest to łatwiejsze do wychwycenia. Nie wiem, czy zauważyliście, na wszystkich broadcastingach bardzo często mówcy mówią na przykład: na pewno bardzo się ucieszycie, że... To jest już sugerowanie. Albo czy nie jesteśmy wdzięczni niewolnikowi za pokarm, jaki nam dostarcza? Rozumiecie, są takie sugerujące pytania, które no, na które można odpowiedzieć tylko w jeden sposób. No i taka manipulacja jest widoczna i łatwa do wychwycenia. Natomiast co zrobić z tekstem pisanym? Wtedy, kiedy siedzi się na strażnicy, yy, studiuje się rzekomo Słowo Boże, czy tam też dochodzi do jakiejś manipulacji? Oczywiście, że tak. I teraz, żeby nie lać wody i was do tego nie przekonywać, po prostu pokażę wam, co odpowiedział nam czat G P T i uważam, że naprawdę to będzie materiał, który warto przesłać dalej, aby pokazać, co bezstronna sztuczna inteligencja uważa na temat tekstów pisanych przez ciało kierownicze. Lecimy. Zadałem pytanie do akapitu czternastego z jednej strażnicy, w której to niewolnik sugeruje, że dzięki niemu świadkowie bezpiecznie i spokojnie przeszli przez pandemię. I zadałem pytanie czatowi G P T, czy po prostu w tym akapicie doszukuje się jakiejś manipulacji, czy jest ona widoczna. Przeczytam wam ten akapit, a potem odpowiedź, jakiej udzielił mi czat.
Jakie korzyści odniosłeś podczas pandemii z tego, że należysz do organizacji Jehowy? W tych trudnych czasach Jezus zapewnia nam mądre przewodnictwo. Korzyści, jakie z tego odnosimy, stały się wyraźnie widoczne, kiedy wybuchła pandemia. W czasie, gdy wielu ludzi nie wiedziało, jak się zachować, Jezus zadbał o to, żebyśmy otrzymali jasne wskazówki, które służą naszemu bezpieczeństwu. Zachęcono nas, żebyśmy nosili maseczki w miejscach publicznych i zachowywali dystans społeczny. Starszym przypomniano, że Starszym przypomniano, żeby utrzymywali regularny kontakt ze wszystkimi osobami w zborze i byli na bieżąco z ich potrzebami fizycznymi i duchowymi. Oprócz tego otrzymaliśmy wskazówki i zachęty w sprawozdaniach ciała kierowniczego. To strażnica. Co odpowiedział czat? Przeanalizujmy ten tekst pod kątem potencjalnych form manipulacji lub psychomanipulacji. Po pierwsze, tworzenie obrazu jedynej prawdziwej ochrony. Tekst przedstawia organizację Jehowy jako źródło mądrego przewodnictwa i ochrony w trudnych czasach, sugerując, że tylko poprzez przynależność do tej organizacji można uzyskać prawdziwe i skuteczne wsparcie. To może wzmacniać przekonanie, że inne źródła informacji i wsparcia są mniej wiarygodne lub skuteczne. Zgodzimy się? Zgodzimy się. Po drugie, autorytet i bezwarunkowe posłuszeństwo. Odwołanie się do Jezusa jako źródła przewodnictwa oraz wspomnienie o ciele kierowniczym podkreśla autorytet, którego nie należy kwestionować. To może ograniczyć krytyczne myślenie i promować bezkrytyczne posłuszeństwo wobec wskazówek organizacji. Dla mnie wow. No bo rzeczywiście, jak w lipcu było trzydzieści stopni, a było zarządzenie, że dalej mają świadki, a dalej mają świadkowie chodzić w maseczkach na zebranie, to stosowali się ludzie do tego? Bardzo często tak. Wyłączało to krytyczne myślenie? Było to bezkrytyczne posłuszeństwo? Jak najbardziej. Zachowanie zgodności grupowej. Tekst podkreśla, że członkowie zboru otrzymywali jasne wskazówki dotyczące noszenia maseczek, zachowywania dystansu, co mogło sprzyjać poczuciu jedności i wspólnoty. Jednocześnie może to prowadzić do nacisku na dostosowanie się do norm grupowych, co może być formą manipulacji poprzez społeczną presję. <laughs> I masakra. I ten czat odpisywał to w sekundę dosłownie. Zgodzimy się? Ludzie, którzy przychodzili i nie byli chętni do noszenia na przykład maseczek, byli poddawani presji? Jak najbardziej. Wzbudzanie wdzięczności. Przypomnienie o regularnym kontakcie starszych z członkami zboru oraz o dbaniu o ich potrzeby fizyczne i duchowe może wywoływać poczucie wdzięczności i lojalności wobec organizacji. Wzbudzanie takich emocji jest często stosowane jako sposób na umacnianie więzi z grupą i jej liderami. Podsumowując, tekst zawiera elementy, które mogą być uznane za manipulacyjne, takie jak wzmacnianie przekonania o wyjątkowości ochrony i przewodnictwa organizacji Jehowy, podkreślenie autorytetu oraz społeczną presję na zgodność z normami grupowymi.
Na mnie zrobiło to mega wrażenie, bo no, opisał to dos- po prostu idealnie. Teraz zobaczcie kolejny artykuł. Przechodzimy sobie od takich średnich po naprawdę mocne, mocne treści. Lecimy z drugim. Kolejny akapit, do którego zadałem pytanie, czy widzimy tutaj manipulację, brzmi: czy drugie owce przestaną służyć Jehowie, kiedy nie będzie już z nimi namaszczonych braci z ciała kierowniczego, którzy zapewniają im kierownictwo? Niektórzy się tego obawiają. Być może od razu przychodzą im na myśl pewne relacje biblijne. Rozważmy dwa przykłady. Pierwszy dotyczy arcykapłana Jehojady. Był wyjątkowym sługą Jehowy. On i jego żona Jehoszabat chronili małego chłopca o imieniu Jehoasz i pomogli mu zostać dobrym i wiernym królem. Dopóki żył Jehojada, Jehoasz był lojalny wobec Jehowy. Ale po śmierci arcykapłana Jehoasz zszedł na złą drogę. Zaczął słuchać niegodziwych książąt i przestał służyć Jehowie. Odpowiedź? Tekst wyraźnie posługuje się manipulacją psychologiczną poprzez budowanie niepokoju i obaw w umysłach czytelników. Poprzez retoryczne pytanie, czy drugie owce przestaną służyć Jehowie, kiedy nie będzie już z nimi namaszczonych braci z ciała kierowniczego, którzy zapewniają im kierownictwo, autorzy celowo budują wrażenie zagrożenia dla czytelników, sugerując, że bez obecności namaszczonych braci ich wierność może osłabnąć. Następnie wykorzystują biblijne przykłady, jak historia Jehojady i Jehoasza, aby utwierdzić czytelników w przekonaniu, że bez stałego kierownictwa mogą zejść na złą drogę. To wszystko ma na celu utrzymanie czytelników w stanie lękowym i podatnym na kontrolę, sprawiając, że będą bardziej skłonni zaakceptować dalsze sugestie i nauki autorów. Szok. To jest po prostu szok. Nie będę zbyt wiele tutaj komentował, no bo ten czat odpowiada w sposób doskonały, tutaj nie da się nic <laughs> dodać po prostu. Ale mam jeszcze jeden artykuł, jeszcze jeden akapit, który naprawdę no, mnie rozsadził. Ten akapit akurat myślę, że każdy jakby przeczytał, to sam dojdzie do wniosku, gdzie jest manipulacja, ale odpowiedź tego czatu, jak to rozłożył na czynniki pierwsze, naprawdę jest niesamowita. Posłuchajcie akapitu. Jakie cztery wnioski z omawianej relacji mogą wyciągnąć starsi? Starsi czytający ten artykuł mogą wyciągnąć z omawianej relacji biblijnej kilka pożytecznych wniosków. Po pierwsze, najpraktyczniejszą rzeczą, jaką możemy zrobić, żeby przygotować się na nadciągający atak Asyryjczyka, jest umacnianie swojej wiary w Boga i pomaganie w tym naszym braciom. Po drugie, gdy Asyryjczyk zaatakuje, starsi muszą być całkowicie przekonani, że Jehowa nas wyzwoli. Po trzecie, wskazówki organizacji Jehowy, od których będzie zależało nasze życie, według ludzkiej oceny mogą się wtedy wydawać niepraktyczne. Wszyscy musimy być gotowi usłuchać każdego polecenia, jakie otrzymamy, bez względu na to, czy z naszego lub strategicznego punktu widzenia będzie ono rozsądne, czy też nie.
Teraz, po czwarte, teraz jest czas, żeby ci, którzy pokładają ufność w świeckim wykształceniu, dobrach materialnych albo ludzkich instytucjach, zmienili swój sposób myślenia. Starsi powinni być gotowi pomóc każdemu, kto się chwieje w wierze. No, myślę, że teraz już wielu z Was ma pewne słowa na ustach i, i bylibyście w stanie sami to skomentować, ale posłuchajcie odpowiedzi. Po pierwsze, apelowanie do strachu. Tekst mówi o nadciągającym ataku Asyryjczyka, co może wywołać poczucie zagrożenia. Odwoływanie się do lęku jest często używane jako narzędzie manipulacyjne, aby skłonić ludzi do określonych działań lub myślenia. Po drugie, autorytatywne stwierdzenia. Tekst twierdzi, że starsi muszą być całkowicie przekonani, że Jehowa nas wyzwoli. Podkreślenie konieczności absolutnego przekonania i podporządkowania się może ograniczać krytyczne myślenie i zmuszać do bezwarunkowej wiary. Po trzecie, dyskredytowanie innych źródeł wsparcia. Punkt czwarty mówi o konieczności zmiany myślenia dla tych, którzy pokładają ufność w świeckim wykształceniu, dobrach materialnych lub ludzkich instytucjach. To może sugerować, że te źródła są niewiarygodne lub bezwartościowe, co jest formą manipulacji mającą na celu osłabienie wiary w inne systemy wartości poza wskazanym przez organizację. Czwarte, wzywanie do bezwarunkowego posłuszeństwa. Punkt trzeci podkreśla, że wszyscy muszą być gotowi usłuchać każdego polecenia, niezależnie od tego, czy wydaje się ono rozsądne. To może być postrzegane jako próba wywołania bezkrytycznego posłuszeństwa, co jest typowe dla manipulacji psychicznej. Podsumowując, tekst zawiera elementy, które mogą być uznane za manipulacyjne, takie jak apelowanie do strachu, nakłanianie do bezwarunkowego posłuszeństwa oraz dyskredytowanie innych źródeł wsparcia. Szanowni świadkowie, jeśli słuchaliście tego materiału, to musicie po prostu przyjąć fakty na klatę i zrozumieć, że strażnica nie jest niczym innym, jak po prostu narzędziem propagandy w rękach ciała kierowniczego. Bo pomyślcie, jakim trzeba być pyszałkiem, żeby powiedzieć innym, że od wskazówek, które ci przekażę w wielkim ucisku, będzie zależało twoje życie. Jak trzeba być odklejonym za przeproszeniem, by znać Słowo Boże? Jakim trzeba być odklejonym za przeproszeniem, żeby mówić takie rzeczy, rzekomo znając Słowo Boże i studiując Biblię? Kiedy wiadomo, że Pan Jezus na przykład powiedział, że jeśli to się zacznie, a będziecie na dachu, to nie idźcie na dół, nie zbierajcie rzeczy, bo to nic nie da. Że w momencie, kiedy to przyjdzie, to po prostu to przyjdzie na wszystkich ludzi na obliczu całej ziemi i nie ma sensu się iść gdzieś chować czy coś w tym stylu. A co mówi organizacja?
Jakie są niepraktyczne wskazówki? One są nie tylko niepraktyczne, ale też są niebiblijne. Szykuj plecak ewakuacyjny, bo jak się zacznie, to ci powiemy, gdzie masz uciekać. Bądź blisko zboru, schowaj się w piwnicy. Skąd bierzecie te informacje? Skąd niewolnik to wyciągnął? Skąd w ogóle taki pomysł? Skoro już twierdzicie, że rzeczywiście Asyryjczyk was zaatakuje, no to w Biblii jest napisane, że jeśli będą chcieli was dotknąć, to tak jakby dotykali źrenicy oka Jehowy, więc powinien zareagować. To jest oczywiście wszystko bójda na resorach, bo nie o to chodzi w tym fragmencie dotyczącym Izajasza. Na pewno nie dotyczy on świadków Jehowy w czasach obecnych. Natomiast to naprawdę pokazuje mega odrealnienie członków ciała kierowniczego. Pokazuje, że oni zamknięci w tym Warwick naprawdę żyją w jakiejś alternatywnej rzeczywistości. Pomysł, że wszystkie inne religie zostaną po prostu zdelegalizowane i sobie przestaną istnieć i wy, tylko wy będziecie mówili nie, my jesteśmy świadkami Jehowy i wtedy się wszyscy za was wezmą, to jest naprawdę już, to nawet nie jest alternatywna rzeczywistość, to jest choroba psychiczna moim zdaniem. Naprawdę wyobrażacie sobie, że przychodzą, przychodzi ktoś do Hasydów w Mea Shearim w Izraelu, mówią im od dzisiaj nie możecie się modlić i nie chodzicie do synagogi. Przecież kamieniami by przepędzili takich ludzi. Przecież oni jak była pandemia, plandemia, jak to woli, to kłódki ściągali i te całe łańcuchy z synagogi i wchodzili. Nikt nim nie, nie będzie gadał, czy oni mają sobie Boga czcić, czy nie. Albo myślicie, że w, na przykład w Arabii Saudyjskiej jakby powiedzieli muzułmanom, że koniec allahowania, no to co, oni, oni posłuchają jakiejś Organizacji Narodów Zjednoczonych? Dobrze wy się czujecie? No i wtedy, kiedy wszyscy posłusznie powiedzą, dobra, on, dobra, Narody Zjednoczone, nie ma sprawy, w sumie to niech będzie pokój i bezpieczeństwo. I wtedy wszyscy się na was rzucą, bo wy jesteście taką ogromną liczbą ludzi, że warto po prostu was ścigać po całym świecie. osiem milionów was jest. Trochę pokory, naprawdę. Stanowicie promil społeczności. No ale tak to moim zdaniem w sektach wygląda, że ci ludzie myślą po prostu, że świat kręci się wokół nich, są teatrem, są w teatrze takimi aktorami, którzy wszyscy ich obserwują. Świadkowie mają takie przekonanie, że czy są w pracy, czy na spacerze, wszędzie są obserwowani, wszędzie muszą przynosić chwałę Bogu i co tylko, a tak naprawdę to większość ludzi ma was w nosie. Ja teraz nie mówię tego w taki chamski sposób, bo po prostu byłem świadkiem i pamiętam, jak ja sobie wyobrażałem pewne rzeczy i jak sobie dzisiaj na to popatrzę, to, to było totalnie nieobiektywne. Większość ludzi naprawdę nie interesowało, czy ja jestem wierzący, czy niewierzący. Bardziej liczyło się to, jak się zachowuję, co mówię, czy jestem koleżeński i tak dalej, a nie czy wierzę w tego czy innego Boga. No więc temat rzeka generalnie z tą y, całą sztuczną inteligencją, ale uważam, że tak jak do tej pory świadkowie mówią, że próbują nadążać, tak, za y, postępem technologicznym, że wykorzystują te narzędzia, które stworzono w świecie do poszerzania działalności, do głoszenia dobrej nowiny, tak zwanej oczywiście, bo to, co głoszą świadkowie, to nie jest dobra nowina z Biblii, tylko ichniejsza dobra nowina. To myślę, że akurat w temacie sztucznej inteligencji niekoniecznie może to sugerować wzrost w organizacji, ponieważ jeśli dojdzie do czasu takiego, że każdy czat będzie miał w swoim telefonie i tacy świadkowie zapukają i, i taki człowiek dostanie na przykład traktat, zrobi temu zdjęcie, zapyta czat, czy te treści są szkodliwe, albo czy jest to manipulacja, albo czy Świadkowie Jehowy to organizacja o wysokiej kontroli, czy jest się czego bać, no to czat udzieli odpowiedzi w sekundę i no niestety ona nie będzie korzystna dla Świadków Jehowy. Nadchodzą ciężkie czasy moim zdaniem. Wiecie? No nic, kochani. To tyle. Mam nadzieję, że się Wam podobało coś innego. Dajcie znać, co o tym myślicie. Dajcie znać, jakie, dajcie znać, jakie macie wnioski z tym związane, jak widzicie przyszłość właśnie w tym temacie. To taka może być ciekawa dyskusja w komentarzach. Zapraszam do tego. Dziękuję z tego miejsca wszystkim osobom wspierającym kanał, wszystkim osobom, które zdecydowały się dołączyć do grona patronów. Jeśli kogoś nie wymieniłem na liście, to mam nadzieję, że nie jesteście próżni i macie radość po prostu z tego, że pomogliście, a moje dziękuję oczywiście w prywatnej rozmowie usłyszeliście, także jak kogoś pominąłem, to się nie gniewajcie. Serdeczne dzięki za wysłuchanie. Miłego weekendu. Cześć.